Hej, tu Litka z wydawnictwa Albatros. Dzisiaj wracamy do amerykańskiej mistrzyni gatunku podziwianej przez Harlana Cobena, Lee Childa i Tess Gerritsen. Zaginiona Lisy Gardner to pierwszy tom serii, w której pojawiają się emerytowany profiler FBI Pierce Quincy i policjantka Rainie Conner. Zuchwałe uprowadzenie, zagadkowy porywacz i rozpaczliwy wyścig z czasem. Czasami to, że bardzo kogoś kochasz, to wciąż za mało. Dla byłego profilera FBI Pierce'a Quincy'ego właśnie zaczął się najgorszy koszmar. Na opuszczonym odcinku autostrady w Oregonie znaleziono porzucony samochód. Po jego żonie nie pozostał żaden ślad. Quincy i jego córka Kimberly rozpoczynają wyścig z czasem. Gdy ktoś, kogo kochasz, znika bez śladu, jak daleko się posuniesz, by odzyskać ukochaną osobę? A już niedługo w sprzedaży pojawią się kolejne tytuły z serii QuincyiRainie. Pożegnaj się oraz Krok za tobą. Doskonałe thrillery, historie niezwykle budujące napięcie i świetne okładki. Zaintrygowani?